Bym powiedział, gdybym był z lądu, to bym powiedział elo ziomale, ale się nie znamy. Niektórzy z was mnie pewnie widzieli gdzieś tam w internecie, ale ja chcę wam powiedzieć, że czułem dzisiaj takie wielkie przynaglenie, żeby tutaj dzisiaj być. I poprosiłem mojego przyjaciela Tomka, żeby mnie tu przywiózł i jesteśmy razem. I pewnie to było po to, żebym tu dzisiaj 3 godziny spowiadał. Chwała Panu. Pan Jezus wiedział, po co mnie tu przyprowadził. Dawno tyle nie spowiadałem. I dzisiaj jestem na wózku, ale tylko powiem wam w takim wielkim skrócie, jak to się stało, bo to, co się stało w moim życiu, pokazuje, że nic w naszym życiu nie dzieje się przypadkowo, nic nie jest na próbę ani na chwilę, wszystko jest po coś. Kiedy miałem 15 lat, skończyłem szkołę podstawową i z moim kolegą byliśmy ministrantami i dowiedzieliśmy się, że można pomagać przy rozbudowie sanktuarium w Licheniu. I żeśmy do tego Lichenia pojechali i kiedy tam przebywałem, pierwszy raz w życiu zobaczyłem dużą ilość osób niepełnosprawnych poruszających się na wózkach inwalidzkich. Oni w tym Licheniu byli na takich wczasorekolekcjach. Opiekowali się tam nimi księża, klerycy i osoby świeckie. I patrząc tam wtedy na tych niepełnosprawnych, pomyślałem sobie, że ja też bym tak się chciał opiekować niepełnosprawnymi. Ale wtedy pojawiła się w mojej głowie myśl, chyba musiałbym być wtedy klerykiem lub księdzem. Nie pomyślałem, żeby opiekować się jako świecki wolontariusz, ale wtedy pojawiła się moja pierwsza myśl o powołaniu. Wyjechałem stamtąd, ale myśli i pragnienia pozostały. Kiedy nie poszedłem co prawda do liceum, bo nagadali mi, ile to w liceum trzeba się uczyć. Taki głupi to ja nie jestem. Poszedłem sobie do Zetki. Z zawodu jestem ślusarz mechanik. I kiedy kończyłem zawodówkę, to ta myśl o powołaniu w mojej głowie była i poszedłem do mojego księdza katechety i mówię, że może bym poszedł do jakiejś szkoły prowadzonej przez zakonników, żeby tak się trochę ustatkować, uspokoić. A on mówi, Marek, spokojnie, jak masz być księdzem, idź sobie do technikum dla pracujących, idź sobie do pracy, zobacz, jak wygląda praca za własne pieniądze, zobacz, kto to są kobiety, żebyś wiedział, z czego masz zrezygnować. No to jak mi tak powiedział, to 2 razy nie musiał powtarzać. Poszedłem sobie do pracy, pracowałem w kopalni węgla brunatnego i chodziłem do technikum dla pracujących. I dzień wyglądał tak, że o 5 rano jechałem na kopalnię, pracowałem od 6 do 14, na 15 szedłem do szkoły, o 20 wracałem ze szkoły, szedłem na dyskotekę, o 1 w nocy wracałem z dyskoteki i o 5 rano jechałem do pracy. Na szczęście dyskoteka była tylko raz w tygodniu, dlatego jakoś to przeżyłem. I kiedy Kończyłem technikum, zdałem maturę, no to wstąpiłem do Wyższego Seminarium Duchownego we Włocławku. I zaraz na początku roku akademickiego jeden ze starszych kolegów zapytał mi się, a chciałbyś chodzić na spotkania z niepełnosprawnymi? Ja mówię, pewnie, że tak. I tak zaczęła się moja z nimi przygoda. Spotkania były raz w miesiącu, była wspólna Eucharystia, potem spotkanie przy kawie. Pod koniec roku akademickiego ten sam gość się pyta, a chcesz pojechać na wczasy rekolekcje z niepełnosprawnymi nad morze do Gdyni? Ja mówię, oczywiście. I pojechałem. Było cudownie. Byłem opiekunem osób niepełnosprawnych. Spełniło się to moje marzenie od tego pamiętnego pobytu w Licheniu. Przy tych chorych trzeba było zrobić wszystko. Od ubrania, umycia, dowiezienia na posiłek, nakarmienia, po wspólną modlitwę, rozmowy, zabawę. Gdy patrzyłem na tych niepełnosprawnych, to znikały wszystkie moje małe problemy, bo wielu z tych ludzi nigdy nie chodziło, nie mogli się sami najeść, ubrać, bo dłonie były niesprawne, a jeszcze jakby tego było mało, to był chłopak, który był na wózku i do tego niewidomy. Wówczas serce mi się rozrywało, jak patrzyłem na to ludzkie cierpienie i pytałem się Pana Boga, dlaczego tak jest? Dlaczego na to pozwala, żeby było tyle cierpienia, bólu i smutku? Odpowiedź na to dawali mi sami chorzy, którzy cieszyli się każdą chwilą życia, każdym gestem moich innych ludzi, życzliwości i serdeczności. Pamiętam, jak pewnego słonecznego dnia poszliśmy na plażę. Wziąłem z sobą jednego gościa na wózku, wjechaliśmy kawałeczek na plażę, zsadziłem go na koc i spoglądał w morze z oddali. Zapytałem się go, Marcin, a byłeś kiedyś w morzu? A on mówi, nie, nigdy. No to ja, nie zastanawiając się długo, wziąłem go na ręce. Nie wiem, czy ktoś z was niósł kogoś, trzymając na ręce, szedł po piasku na plaży. Nie jest to łatwe, ale doniosłem go do morza, posadziłem go na kolanie. Mówię, Marcin, dotknij wody. Dotknął ręką wody, potem dotknął ust i wykrzyknął, rzeczywiście słona. Jak wielka była jego radość, że pierwszy raz w życiu dotknął morza, tego się nie da opowiedzieć. A jak wielkie było moje szczęście, że tą radość mu sprawiłem, to też jest nie do opisania. Ale takich chwili podobnych do tych przeżywałem wśród chorych bardzo wiele. Przez kolejne lata seminarium jeździłem na te wczasowe rekolekcje, opiekowałem się chorymi. Potem zostałem kapłanem, ten kontakt z niepełnosprawnymi dalej miałem. I w lutym 2003 roku, kiedy miałem 33 lata, jechałem ze znajomymi samochodem, byłem pasażerem, siedziałem z tyłu. Samochód wpadł w poślizg, dachował, wpadł do rowu, a ja, wypadając przez tylną szybę, złamałem kręgosłup na tej wysokości piersiowej i mam uszkodzony rdzeń kręgowy. I od tego miejsca urazu do końca palców stóp nie czuję nic. Nie czuję dotyku, ciepła, bólu, zimna. Takie głupie uczucie, 3/4 swojego ciała się nie czuję. I kiedy po wypadku doszedłem do siebie i gdy dowiedziałem się, że nie będę chodził, to nie byłem w wielkim szoku. Właśnie dlatego, że poprzez kontakt z niepełnosprawnymi Pan Bóg przygotowywał mnie na to doświadczenie. Pomyślałem wtedy, no trudno, Widocznie Pan Bóg ma w tym jakiś plan. Jaki to plan? Wtedy jeszcze nie wiedziałem, ale dzisiaj widzę go bardzo wyraźnie. Pierwsze, co zrobiłem, to podziękowałem Panu Bogu za to, że zostawił mi sprawną głowę i ręce. Czyli to, co do kapłaństwa jest mi najbardziej potrzebne. Mogę sprawować Eucharystię, mogę spowiadać, mogę mówić kazania. A jak się dowiedziałem od nich, kiedyś od młodzieży na rekolekcjach, które dla nich prowadziłem, kiedyś jedna dziewczyna mi powiedziała: proszę księdza, nogami nie można się zbawić, tylko sercem. I rzeczywiście tak jest i coraz bardziej to do mnie dociera, że to nie nogi są najważniejsze w moim życiu, ale najważniejsze jest serce, pełne zaufania w Boży plan zbawienia wobec każdego z nas. Pan Bóg wobec każdego z nas ma swój plan, bo te nasze ludzkie plany i nadzieje coś niweczy raz po raz. Tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. I Boże miłosierdzie nas nigdy nie zawiedzie. Dzięki Bożemu miłosierdziu zawsze możemy do Boga powrócić i to Boże miłosierdzie nigdy nas nie opuści. I w tym Bożym miłosierdziu, tak jak Maryja, możemy trwać i przez Maryję właśnie uczyć się tego Bożego miłosierdzia. Maryja jest, można powiedzieć, takim obrazem Bożego miłosierdzia. Ona przeżyła śmierć swojego syna. Nie wiem, czy jest gorszego coś dla matki, niż przeżyć śmierć swojego syna. Maryja to przeżyła, ale zobaczyła Boże miłosierdzie właśnie w zmartwychwstaniu Chrystusa. A my możemy oglądać Boże miłosierdzie w zmartwychwstaniu z naszych grzechów. Gdzie? W konfesjonale. W konfesjonale dzieją się cuda, które się nieustannie powtarzają, mówi Pan Jezus w dzienniczku siostry Faustyny. I nawet gdyby dusza ludzka była jak trup umarła, nie tak jest po Bożemu. Cud wskrzeszenia tej duszy dzieje się w każdej spowiedzi. I takie jest zdanie Pana Jezusa. O biedni, którzy nie korzystają z tego cudu Bożego miłosierdzia. Będziecie wołać, ale będzie już za późno. Najgorsza rzecz, jaką można w życiu usłyszeć, to jest słowo za późno. Nie dajcie się na to słowo nabrać. Jeszcze bym poprosił Tomka w międzyczasie, żeby tam przyniósł po jednej tej książce mi tutaj, żebym mógł tylko pokazać chłopakom. I wyobraźcie sobie, że to, co dzieje się w każdej spowiedzi, to my jako kapłani widzimy. To naprawdę, wiecie, to są cuda. Jeśli człowiek rozgrzesza i widzi nagle zmianę twarzy. To jest nieprawdopodobne, bo twarz niby jest tutaj, wszystko normalne, ale czasami są oczy, które są puste, w których nie ma nic. Ja tylko dwa zdania, bo to jeszcze, żeby już nie przedłużać, bo chcecie iść na przerwę, ale spowiadałem w takim, można powiedzieć, poprawczaku dla dziewczyn.
I była taka dziewczyna, Aneta, zawsze była taka uśmiechnięta, fajna. Ja pewnego razu przyjeżdżam, a to ma taką twarz, kurka, dziką, takie ślepia puste. Ja mówię, ty, co ci jest? No co ksiądz chce? Ja mówię, ty, no co tak zdziczałaś? No nie wiem, wszyscy się mnie w szkole boją. Uuu, mówię, no nieźle. Jak się ciebie w szkole boją, to co to jest, co się stało? No nie wiem. Ja mówię, to taka nerwowa jestem. Mówię, kiedy byłaś u spowiedzi? Z pół roku temu. Ja mówię, a to nieźle. A mówię, a słuchaj, no, a czego ty słuchasz? No co to księdza obchodzi? A ja mówię, ale ja chciałbym się dowiedzieć, czego słuchasz? Ostatnio to Pei i Słonia. O, mówię, to oni tak twój łepek zryli. Mówię, to oni takie, mówię, to słuchanie ich tak ci zaszkodziło. Mówię, no co ksiądz chce? Oni śpiewają o moim życiu. Ja mówię, nie, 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 dziecko. Oni śpiewają o twoim życiu, żeby je zniszczyć. Mówię, bo twoje życie nie jest gnój, pieprzy wszystko i tak dalej. To nie jest takie twoje życie. No co ksiądz gada? Ja mówię, no, mówię, słuchaj, czyli tak, od kiedy się ludzie ciebie boją? No tak od pół roku. Ja mówię, kiedy byłaś u spowiedzi ostatnio? No tak z pół roku. A ja mówię, a kiedy zaczęłaś ich słuchać? No tak z pół roku temu. Ja mówię, to kojarzysz fakty? Zaczęłaś słuchać tych gości, przestałaś chodzić do spowiedzi, no i oni twój łepek tak zryli. Mówię, no zobacz. Dlatego co zrobić, żeby się zmieniło? No, trzeba się wyspowiadać. Ja mówię, no to idziesz do spowiedzi? No dobra, to nie mnie ksiądz wyspowiada. Słuchajcie, i wyspowiadałem tę dziewczynę i w momencie, kiedy ją rozgrzeszałem, to było nieprawdopodobne, pamiętam to do dziś. Normalnie zmieniły się jej oczy. Miała takie puste, a jeszcze i twarz. Po prostu była taka, a za chwilę normalnie, nie, tego się nie da opowiedzieć. To się po prostu dzieją cuda. I to się dzieje przy każdej spowiedzi. Jezus nam przebacza i jest w stanie zmienić wszystko. Spowiedź może zmienić wszystko. I tam się zaczynają właśnie, zmiana życia zaczyna się od fajnej, dobrej, konkretnej spowiedzi. I tylko taki jeden przykład o wspólnej modlitwie. Może już to słyszeliście, może nie. Jeden ksiądz chodzi po kolędzie i spotkał takie dostojne małżeństwo, dziadek z babcią po 50 małżeństwa. No i po modlitwie dziadek mówi, zapraszam księdza na kawę. Żona poszła do kuchni zrobić kawę, a ten dziadek mówi do księdza tak. Wie ksiądz co? No muszę to księdzu powiedzieć. No niech pan gada. Wie ksiądz co? Moja żona to jest dla mnie ciągle najpiękniejsza kobieta na świecie. A babcia z kuchni krzyczy, ej dziadek, nie gadaj księdzu tych głupot. A dziadek mówi, ksiądz jej nie słucha, bo to nie są głupoty, tylko święta prawda. A jakby ksiądz stwierdził inaczej, to niech się ksiądz nie odzywa, bo się pokłócimy. Nie, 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 ksiądz mówi, wie pan, jak pan mówi, że jest najpiękniejsza, to na pewno tak jest, mówi, ale to się chyba tak dobrze z żoną dobraliście charakterami, co? A dziadek mówi, o nie, nie, proszę księdza, charaktery to my mamy paskudne. No ale panie, mówi ksiądz, to chyba się w ogóle z żoną nie kłócicie, co? A dziadek mówi, o nie, nie, proszę księdza, kłócimy się prawie codziennie.
No to niech mi pan zdradzi tajemnicę tej waszej miłości. A dziadek mówi tak. Widzi ksiądz ten krzyż u nas na ścianie? No widzę. Ten krzyż żeśmy dostali od naszego przyjaciela w dzień ślubu. I w domu po tym ślubie, weselu, żeśmy sobie złożyli taką dodatkową przysięgę, że będziemy się pod tym krzyżem spotykali codziennie, na jedno Ojcze Nasz, na jedno Zdrowaś Mario, bo wiedzieliśmy, że mamy trudne charaktery i że sami sobie nie poradzimy. I wie ksiądz, jeszcze żeśmy się tak umówili, że zwłaszcza jak się o coś pokłócimy, to ten, kto się przyznaje do winy, to pierwszy przychodzi wieczorem pod krzyż. No i pokłóciliśmy się parę dni temu, tak poważnie, o lustro. Kupiliśmy sobie nowe lustro i ona mówi, że chce mieć lustro w pokoju. Ja mówię, że postawmy w przedpokoju. Ta się uparła, że w pokoju. Ja mówię, w każdym normalnym domu jest w przedpokoju. No się tak pokłóciliśmy, że przestaliśmy ze sobą gadać. No to wie ksiądz, no wieczora jakoś wytrzymałem, no ale wieczorem, no idę pod ten krzyż. Ale wie ksiądz, jeszcze nie zdążyłem dobrze uklęknąć, a tu łubu dubu ona była przy mnie. I tak klęczymy pod tym krzyżem i słyszymy w sercu głos: dzieciaki, to tylko lustro. I wie ksiądz, tak żeśmy miękli pod tym krzyżem przez 50 lat naszego małżeństwa. Na początku z dzieciakami, teraz sami. I kiedy ja opowiedziałem ten przykład na antenie Radia Maryja, w audycji dla rodziców i małżonków, 2 tygodnie po tej audycji dostałem taką wiadomość w internecie na naszej klasie. Pisze do mnie dziewczyna: dziękuję księdzu za to, co ksiądz powiedział na antenie Radia Maryja, bo ja mężatka z 5-letnim stażem małżeńskim do tej pory nie wiedziałam, czego brakuje do pełni szczęścia w moim małżeństwie. I wie ksiądz, po tej audycji postanowiłam, że to się musi zmienić. I powiedziałam do mojego męża, żeby się pomodlił ze mną i z naszym 3-letnim synem. A on mi odpowiedział, że po co? Przecież wystarczy, jak ty się z nim modlisz. A ja powiedziałem, nie, bo to ty jesteś głową rodziny. To od ciebie ma zależeć wiara w naszym domu. I wie ksiądz, on uklęknął z nami do modlitwy, a nasz 3-letni syn wtedy się pierwszy raz porządnie przeżegnał. Nie były to już jakieś wygłupy, fiku miku, jak mi to robił do tej pory, ale uczynił piękny znak krzyża. A jak się na niego patrzył, proszę księdza, powiedziałam później do męża wieczorem, ty widziałeś, jak on się na ciebie patrzył? On jeszcze nigdy nie był tak dumny ze swojego taty, jak wtedy, gdy widział ciebie, że ty klęczysz i się modlisz. I wie ksiądz, co on zrobił na drugi dzień? Zanim ja przyszłam do nich na modlitwę, on wziął tego naszego synka, uklęknęli razem i on się na niego patrzy, jak on się na niego patrzy. Proszę księdza, co to był za cudowny widok. My się dopiero modlimy 2 tygodnie, a ja już widzę, jak się zmienia nasze małżeństwo i jak pięknieje nasza miłość. Dzisiaj już to słyszeliście. Zacznijcie się wspólnie modlić, a będziecie świadkami cudów w waszym życiu małżeńskim i rodzinnym. Amen.